The hell is this?
Drodzy przyjaciele, jeszcze nie zdążyłem nic powiedzieć, także
Sit. I want to hear your position.
naprawdę w Polsce możliwe są zmiany na lepsze.
If it's so simple, why haven't you done it already?
Tak, wiemy, że nie wszystko, co zaplanowaliśmy, udało nam się przez te 4 lata zrobić.
Who's stupid enough to steal from us?
Przecież pieniądze, które do tego interesu dokładamy, to są pieniądze obywateli.
So what do you propose?
Zrobimy więcej, wierzę w to.
How much you want?
Mówimy o tych 300 miliardach. Kiedy zagrożone są polskie interesy, twardo stawiamy sprawę. Ludzie, którzy mówią prawdę o sobie, mają dopiero prawo ubiegać się o to, aby rządzić dalej.
And I thought my jokes were bad. And as for the television's so-called plan, why don't you give me a call when you want to start taking things a